Dzisiejszego dnia u Melonów wszystko miało pójść dobrze. Melon był na randce z Apple. Wszystko miało być pięknie, dopóki nie stała się ta jedna rzecz. Potwory z tamtej krainy przedostały się tutaj, ale tylko ich dusze, ich ciało zostały. Więc musieli sobie kogoś znaleźć. Melon już sobie znalazł ciało. Ale Apple też znalazła. Tak się składało, że wszyscy mieli swoje te same imiona. Więc to było trochę dziwne. Trochę zbieg okoliczności, a trochę nie wiadomo co. No więc, kiedy już tutaj byli, czekali tylko na Korna. Korn miał tutaj kilka swoich osób do wyboru. Wybierał między Tomatosem, szczególnie wybierał pomiędzy Tomatosem a Kornem. Aż w końcu Korn zdecydował się, że Korn będzie jak Korn. Melon zaatakował pozostałych. Ich ciała zniknęły w nieznanych nam okolicznościach. Ciała wszystkich poznikały. Oczywiście Korn, myślący, że jest najlepszy, zaczął atakować swoich. Ale nie można było zapomnieć o Melonie. Melon zawsze coś znał. Choćby wynalazł tą broń, która strzela z ultry. Ale oczywiście ta broń stworzona została przeciwko wszystkiemu na tym świecie. Więc Więc wszystko na tym świecie da się tą bronią zniszczyć. Chociaż niektórzy nie wierzą i mówią, że da się coś zniszczyć. Ja zresztą chyba wiem, o co tej osobie chodziło. Bo jest taka jedna rzecz, która naprawdę mnie zaskoczyła. A dokładniej tak zwany pieseł. Pieseł był naprawdę sigmą i zrobił bardzo dużo. Little Dog stworzony z cegły. Zniszczyło go niby. To nie tak prędko, bo on tutaj jest. No zmienił swój kolor, ale to on. Jego się nie da zniszczyć. W końcu do naszych potworków przyszli koledzy, tak zwana czwórka z Bambika and Sigmy. Nasi koledzy nie byli zadowoleni z powodu ich, więc postanowili użyć wynalazku Melona. Więc teraz czas na dalszy ciąg tej akcji. Zobaczymy, co będzie.